Piąteczka, z tej strony Krzychu. Dziś mamy do zaoferowania łożysko w Skodzie Fabii. E, sobie je zmienimy, czy nawet nie łożysko, a piastę całą. Hmm. E, pokażę, jak to ogólnie to wygląda i to jak za tego się zabrać. Czy łożysko słychać? Słychać. Huczy jak stodoła. E, sama piasta wygląda w ten sposób. Nówka funkiel nieśmigana. E, z ciekawostek łożysko, piasta Faga, a była w pudełku Rowila. Przed montażem warto sobie sprawdzić, jeżeli mamy, jeżeli mamy piastę z pierścieniem magnetycznym, który jest tutaj widoczny, to warto sobie to sprawdzić, czy ten pierścień magnetyczny jest ok. Ja złapię środek gdzieś tak. Mamy taką karteczkę i tą karteczką można takie karteczki dostać. I tą karteczką możemy sobie sprawdzić, czy ten pierścień magnetyczny jest cały. Trzeba po prostu posprawdzać, czy widać, czy gdzieś ten magnesik nie jest uszkodzony któryś. Tutaj takie o widać. Chyba jest ok. Jeszcze przejrzę, bo patrzę w kamerę i sprawdzam i nie widzę sam, czy jest ok, ale jest chyba ok. Takie karteczki można kupić e, albo dostać nawet w sklepach motoryzacyjnych. A więc zabierzemy się właśnie za rozbieranie. Pierwsze demontujemy koło i zobaczymy, co tam dzieje się. Czary mary, koło zdjęte. E, pozostaje nam teraz tak. Odkręcić tutaj główną śrubę od półosi. Klucz do tego mamy trzydzieści sześć. E, taki szesnastokątny, dwunastokątny. I tu ładnie pasuje. Odkręcamy zacisk hamulca. W tym przypadku klucz szósteczka, Torx i, i, i co dalej? Odkręcamy tutaj, znaczy zdejmujemy sobie zacisk przewodu. Zaraz znajdę kombinerki. Coś takiego. E, czy to będzie potrzeba? Będzie. Niekoniecznie, ale lepiej sobie to zdjąć, ponieważ będzie łatwiej nam zawiesić. Ok.
E, od spodu mamy tutaj trzy śruby. Wygląda to w ten sposób. Takie coś. Odkręcamy to. Od góry mamy tutaj śrubę przelotową. E, tutaj mamy dwunastokątny dwunastkę. Dobrze mówię? Czternastkę. Oj, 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 chyba kłamię. Czternastka. Takie coś. Eee, też przelotowa to sobie możemy wyciągnąć. A jeszcze zaklinowane. Odkręcone, ok. Eee, jeżeli mamy to wszystko odkręcone, aha, jeszcze tutaj mamy drążek odkręcony. Zdejmujemy sobie całą piastę. Witam na prasie. Uuu, cacki. Dla upewnienia się jeszcze możemy zakręcić. Tu jeszcze zdjąłem tarczę hamulcową. Jedna śrubka tutaj. Dla upewnienia się możemy jeszcze zakręcić. A więc słychać łożysko i trzeba je zmienić. Teraz mocujemy to wszystko na prasie w jakiś ten sposób i spróbujemy je wycisnąć. Łożysko czy całą piastę. A więc gdy już wyciągnęliśmy sobie piastę, pozostaje nam ją wyrzucić i bierzemy tutaj, oczyszczamy troszeczkę wnętrze. Jeżeli mamy smar do montażu łożysk, to używamy i będziemy montować tutaj zaraz drugie łożysko nowe. Ok, <clears throat> w międzyczasie musiałem zmienić piastę, ponieważ tamta akurat była yy, niedobra. Dali zły wymiar dla mnie. Yy, co teraz będziemy robić? Trzeba to piastę zamontować tu. I najczęściej robi się to tak, że po prostu się wkłada prasa, yy, prasujemy do końca i jest gitara. I w tych przypadkach, w osiemdziesięciu przypadkach będzie ok, yy, ale czasami może być tak, że jednak te wprasowywanie uszkodzi w środku bieżnię i będzie to łożysko za jakiś czas huczało. Yy, tak więc to zależy od Was, czy będziecie po prostu tak wprasowywać yy, prasą, yy, co nie jest zalecane, ale yy, często bardzo te łożyska jeżdżą yy, w ten sposób. Czytałem dużo yy, na forach, że ludzie tak robią i to działa. Ale jeżeli chcecie zrobić to na trochę dłużej, to trzeba zaopatrzyć się w, w takie urządzenie do zakładania, do zakładania takich piast. To jest taki cylinder.
Z takim tutaj rowkiem. Na końcu filmu, na koniec filmu porobię zdjęcia i dam wymiary, żeby ktoś mógł sobie po prostu takie coś zrobić, jeżeli ktoś ma tokarkę. I do tego jest, są takie pierścienie. Dwa. Takie cudo. Tutaj jest takie sfrezowane. Znaczy pierścienie półksiężyca. I co robimy? Robimy takie coś, że wkładamy to. Wkładamy to nasze łożysko. Wkładamy to. Ok. I to jest właśnie taki coś, że te, ta część będzie wprasowywała tylko same łożysko. Nie będzie cisnęło całej piasty. A więc y, nie ma tego, y, tego prawdopodobieństwa, że zostanie uszkodzone w środku łożysko albo odciśnięte kulki na bieżni, gdzie tak może być. I po prostu przykładamy to, kładziemy coś i, i lecimy z koksem. I mamy wprasowane, wprasowaną piastę. Wszystko jest ok. Montujemy z powrotem w ten sam sposób. Tak więc po prostu mówię jeszcze raz, zależy od Was, jak zamontujecie, czy za pomocą przyrządu, przyrządu takiego zwykłego tam, takiej zakładarki, czy po prostu będziecie wciskać w ten sposób i, i może być taka sytuacja, że to łożysko będzie uszkodzone i będzie huczało. Tak więc na koniec filmu wrzucę tamte zdjęcia z tym, z tymi wymiarami, to można sobie nawet ze starej piasty, widziałem, ludzie po prostu obtaczają, przecinają na pół, robią takie krążki i sobie po prostu w ten sposób radzą. Nie ma problemu z tym. Tak więc pozdrawiam, piąteczka, do następnego filmu, hej!